LabVIEW jest językiem programowania, tylko o tyle specyficznym, że zamiast pisać kod w wersji tekstowej, powiedzmy rysuje się go na takiej przestrzeni dwuwymiarowej w różnych kolorach i tak dalej, więc wygląda to dla niektórych mało poważnie, ale to bardzo złudne uczucie, bo można w tym napisać bardzo dużo.
Środowisko LabVIEW służy do tworzenia różnych systemów testowych i oprogramowania związanego z pomiarami i testami.
Mistrzostwa Polski Programistów LabVIEW to coroczne wydarzenie organizowane przez Koło Naukowe LabVIEW Fan Group z Katedry Metrologii Elektronicznej i Fotonicznej Politechniki Wrocławskiej. Wydarzenie skierowane jest dla studentów z całej Polski, gdzie chcemy skupić i zintegrować środowisko osób programujących w LabVIEW.
Pierwszy etap, czyli zmagania studentów, w którym brałem udział, polegały najpierw na napisaniu testu sprawdzającego wiedzę o LabVIEW, taką teoretyczną wiedzę. Miał on 20 pytań zamkniętych i należało wskazać poprawną odpowiedź bądź odpowiedzi. Następnie można było przejść do napisania aplikacji, której specyfikacja była dość obszerna i wymagała wielu, wielu operacji, żeby zaimplementować wszystkie funkcjonalności.
W drugiej części najlepsi studenci z tej części studenckiej oraz profesjonaliści, czyli pracownicy różnych firm związanych z programowaniem, brali udział w zmaganiach, które polegały na pisaniu krótkich programów na czas.